Strony. O, przez chwilę widzieliście mój pulpit. <laughs> Zdradziłem swoje tajemnice. Dzisiaj nagramy pierwszy, tak jak obiecałem, pierwszy gameplay, czy, czy, czy livestream, czy live game, czy, czy jak to można je nazwać, z, z gry Navy Field dwa. Druga część, druga odsłona bitew marynarki wojennej okresu drugiej wojny światowej. Bardzo, bardzo ciekawa gra. Bardzo, można powiedzieć, taka, taka stylowa, bo, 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 bo tak naprawdę gra się o pewnego rodzaju takie, mm, takie można powiedzieć, jakieś, już chwilkę się zaloguję. O, the account information problem is not right. Co? Co jest grane? Jest, dobra, coś musiałem źle wklepywać. I tutaj już nie będę oczywiście pokazywał, że tak powiem, tych podstaw. Każdy chyba już to widział. Generalnie chodzi o to, że są cztery, na razie są cztery narodowości. Z tego co wiem, to yy, planują, bo rozmawiałem tutaj z moderatorem, czy tam z pewnym yy, pracownikiem Nexonu, yy, że planują wprowadzić nową nację. Podejrzewam, że to będą Francuzi. Tak jak w pierwszej części też najpierw były cztery podstawowe nacje, później, później wprowadzili, piątą była Francuzi, później byli Rosjanie, czyli marynarka rosyjska, później chyba jeszcze wprowadzili, a Włochów wprowadzili jeszcze, no, czyli jeszcze dodatkowo trzy wprowadzili w pierwszej części, no to też będą wprowadzać, podejrzewam, że pierwszy wprowadzą Francuzów. Ale to już, to już nie jest, nie mam tej pewności. Można sobie oczywiście wybierać narodowość Japończyków, niemiecka narodowość, Wielka Brytania, United States of America. <laughs> No, ale my tego nie będziemy robić, bo my już mamy tutaj. Ja akurat wybrałem, że tak gram Bry Brytolami, tak? Angolami. No, mają, mają bardzo dobre, mocne okręty. I wchodźmy do, do portu. O, tak wygląda gra, to zapewne już każdy widział. Tutaj chciałbym O, na dzień dobry mamy, yy, mamy event, czyli dodatki. Proszę bardzo, mamy od razu armor, armory. Uuu, bardzo, o i bardzo właśnie się dobrze złożyło, bo akurat dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów o armorach, tak, o pancerzach. Akurat dostaliśmy, za to, że się zalogowaliśmy, dostaliśmy w evencie yy, trzy, cztery rodzaje armora. Są bardzo dobre, bardzo potężne, piątej klasy chyba nawet. I tutaj sobie wchodzimy w Supply Depot i są te pancerze, tak? No, no ale coś mało dali mi. Raz, dwa, trzy, cztery. A nie, cztery są, dobra. Od razu instalujemy go na, na naszym najmocniejszym okręcie oczywiście. A Iron Duke'u damy, damy pancerz, tu mamy tak, mamy siatkę i damy jeszcze, damy podłogę, żeby nas nie ten, nie bombili, tak? O. Aha, bo tu jest takie, no to, to, to wyrzucimy i damy, damy ten, tego damy. O. No i od razu powiem oczywiście o, o, o mój okręcie, mój najmocniejszy na razie okręt na pięćdziesiątym ósmym levelu, tak zwany Iron Duke. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to wygląda. To jest po prostu cudo. W oddali widać Big Ben, Parlament Londyński, pociągi sobie jeżdżą, dźwigi i tu jest, tu jest maszynka do zabijania, tak? Mamy jeszcze, o, no, mój garaż to jest bardzo duży. I powiem o armorach. Wchodzimy sobie w tak zwany shopa. Tu możemy kupić wszystko, tak? Ale chcę powiedzieć o armorach, ponieważ akurat dzisiaj dostaliśmy armora i Side armor. Jest to, jest to pancerz, który side czy seed? Side chyba. Pancerz, który działa przeciwko, znaczy kumuluje uderzenia, działa przeciwko pociskom poniżej czterdziestego kąta, czyli yy, przykładowo okręty typu yy, bynajmniej brytyjskie strzelały poniżej, włoskie strzelały poniżej czterdziestego kąta. Był to dokładnie chyba trzydziesty ósmy kąt, czyli po prostu uderzają w tą boczną burtę, tak? I to jest pancerz, który właśnie spełnia tą funkcję. Tu mamy wszystkie parametry, ile daje osłony. To jest pancerz, który spełnia tą funkcję. To jest tylko i wyłącznie do tego. Ten akurat pancerz jest stworzony tylko i wyłącznie do tego, że absorbuje czy, czy, czy kumuluje te uderzenia poniżej czterdziestego kąta.
On innej funkcji nie spełnia. Deck armor. Deck armor jest pancerzem, który yy, oczywiście tu są wszystkie poziomy tych pancerzy, tak? Z pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, a nawet piąty. Piąte są premium, czyli można je kupić za prawdziwe pieniądze, ale oczywiście od razu mówię, tak jak yy, zwolennikom, którzy yy, lubią płacić, tak? No lepiej nie płacić, bo można sobie kupić na przykład czwarty poziom, czwarty to nie, ale trzeci już poziom można kupić normalnie za kredyty. Ja akurat mam cztery sześćset, cztery miliony sześćset siedemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć kredytów, także <laughs> jak wydam na taki pancerz siedemset czterdzieści osiem, to proszę, proszę was. Deck, deck armor to jest taki pancerz właśnie, który spełnia dwie funkcje. Kumuluje uderzenia pocisków powyżej czterdziestego kąta, czyli na przykład japońskie okręty miały kąt czterdziestu pięciu stopni, strzelały bardzo daleko i, i, i ten pocisk leciał do góry, a później w momencie, gdy spadał, on nabierał jeszcze większej prędkości i to robiło masakrę tak naprawdę. No były problemy z celnością, wiadomo, bo im dalej, tym, tym gorzej trafić, tak? Bo to wpływają na to inne czynniki. Chodzi tak w, w realu, tak? Ale, ale ogólnie, ogólnie trafiały, tak? I, i, i ten pancerz spełnia dwie funkcje, czyli kumuluje uderzenia pocisku powyżej czterdziestego kąta, czyli na czterdziestym piątym kącie i broni nas, znaczy broni, kumuluje uderzenia od bomb, tak zwanych dive bomberów, czyli tu mamy aircrafty, samolociki, to są dive bombery. O, to są maszyny, które zrzucają bomby z góry, tak? Podlatują do nas, z góry nam tłuczą bomby. I to, i ten, ten armor właśnie, deck armor nas przed tym broni. Póki nam nie przebiją deck armora, czy tam w ogóle pancerza któregokolwiek tego, to, to, to nie, nie niszczą nam okrętu, tak? Chociaż czasami jest tak, że, że właśnie strzelają powiedzmy pod innym kątem i, i niszczą, nie mamy akurat tego pancerza i od razu nam tłuczą okręt. Bulge, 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 tak zwany pancerz bąbelkowy. Jest to pancerz, który broni nas tylko i wyłącznie przed torpedami, jakimikolwiek, czyli, czyli przed S S, znaczy S S, przed submarinami, czyli okrętami podwodnymi, które puszczają do nas masakryczną serię torped. Również przed, y, oczywiście przed aircraftami typu tor-, torpedobomber, tak? Tu mamy torpedobombery, o. Oni też spuszczają na nas torpedy, czyli realnie służy tylko i wyłącznie przed ochroną ataku torpedowego. Są jeszcze takie okręty, być może w przyszłości wprowadzą tak zwane torpedowce, czyli tylko i wyłącznie ma, miały na sobie takie, można powiedzieć, moduły torpedowe, takie lancery, takie, takie wyrzutnie torped i, i, i one wyrzucały nawet do cztery pięć torped z jednego lanchera, a miał takich lancherów na pokładzie dwadzieścia czy tam dziesięć na przykład, tak? No to mógł masakrycznie storpedować po prostu całe pole bitwy. I to, to jest pancerz, który jest, że tak powiem, tylko i wyłącznie do torped i jest niewidoczny, w sensie działa pod powierzchnią wody. Bull, bulkhead. No bulkhead to jest taki pancerz ogólnej konstrukcji, tak, strukturalny, można go tak nazwać. I, i on działa w środku, w środku, znaczy w środku, jest, jest, że tak powiem, zamontowany w środku, czyli jeżeli już się, powiedzmy, jakiś pocisk przebije przez pancerz typu slide armor, to jeszcze ma do przebicia tak zwanego tego, tego bulkheada. Czyli to też jest warto, warto montować. No, jeżeli chodzi o pancerze, trzeba umiejętnie i rozsądnie wkładać, że tak powiem, do okrętów, bo, bo często jest tak, że na, na, nawalimy jakiegoś pancerza niepotrzebnego i, i, i że tak powiem, nie wiemy i nie spełnia funkcji w ogóle, a, a inni, inne pociski nas tłuczą, tak? Z mojego doświadczenia i z, że tak powiem, z, z opinii graczy Elite N F A, polskich graczy, których jest bardzo sporo, najważniejszy pancerz to jest właśnie deck, czyli podłoga, która nas broni przed pociskami wysokiego kąta i bombami, a następny jest pancerz, tutaj możemy tego kłaść, możemy jak najwięcej. Następny jest właśnie pancerz ten, Side Armor, tego się stosuje też dosyć w miarę sporo, i bulgę przeciw torpedom. To są trzy podstawowe pancerze, które muszą być na okręcie. Bulgę troszkę mniej, no bulgę możemy położyć powiedzmy jedną warstwę, tak? Takiego z czwartego poziomu, jak położymy, to o, o, będzie bardzo dobrze. No, ten, ten strukturalny już się rzadko kładzie, no chyba że mamy miejsce, tak? Bo na przykład weźmy mojego Iron Duke'a, on tutaj ma Equipment, Infantry, Launcher Gun, to tu jest, tu mam na przykład sloty, tak? Tu, tu się właśnie uzupełnia wszystkie dodatki do okrętu. Jeżeli mamy od, od, odchylone, odkryte więcej, no to wtedy możemy rzeczywiście na, naładować tych, tych, tych pocisków, tak? Tych, tych pancerzy. No. Ale to są właśnie podstawowe pancerze, które się, yy, które się montuje, czyli, czyli deck i, i ten, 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 ten slide, tak? Także no dzisiaj na tyle. Yy, z samej rozgrywki yy, chciałbym jeszcze, a może jeszcze powiem pokrótce tutaj obsługa, tak? To jest Supply Depot, czyli taki magazyn, gdzie wszystkie, wszystkie dodatki dostajemy, nagrody, bonusy, yy, Co na przykład sobie kupimy, samoloty, tak jak widać, to wszystko mamy w Supply Depot, taki magazynek, tak? Shop to tak jak już mówiłem, kupujemy wszystko, tutaj kupujemy, możemy kupować za pieniądze, możemy kupować za kredyty, samoloty, shipy. O shipach też powiem parę rzeczy, ale to, no, to już w innym odcinku. Oficerowie, armor, pancerze, supporty, różnego rodzaju kamuflaże i supply box. To akurat jeszcze nie ma tutaj żadnych itemów. Przepraszam. Event. Event to jest taki, to jest taki, gdzie można wpisać kod bonusowy i otrzymać jakieś nagrody, bądź ogólnie na przykład rozdają, tak? Help to help, tutaj opis całej gry, czyli to, co ja teraz robię, to jest w helpie. No i ship tree, czyli drzewko okrętów, tak? O okrętach i rodzajach okrętów będę mówił w innym odcinku. No, na dzisiaj chyba to wszystko, bo, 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 bo nie ma co tu przedłużać. Tutaj jeszcze tylko mogę dodać, że mm, gra jest y, naprawdę bardzo fajna, ponieważ y, jest bardzo realistyczna. Przede wszystkim. Y, fa, fani, fani drugiej wojny światowej naprawdę znajdą tutaj swoje takie ukojenie, tak? Jest to gra, która po prostu jest bardzo realistyczna i przede wszystkim przede wszystkim nie ma jakiegoś takiego takiego przesadyzmu, tak, jak w grach są, czyli lasery i kolorowe świecidełka. Tu jest konkretny, masz okręt i masz strzelać, tak? Realizm jest naprawdę bardzo dużo. Grafika się bardzo poprawiła, bardzo jestem zadowolony z tej gry i, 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 i to mogę dodać. No, zapraszam do gry. Yy, są polskie floty, są floty francuskie, rosyjskie są floty, yy, niemieckie, angielskie, polskie. Polskie to chyba ze dwie są, czy nawet ze trzy. No jest mnóstwo ludzi, mnóstwo graczy, także, także na pewno jeżeli ktoś już wejdzie na, na, do gry, to proszę nie pisać jakichś głupot na czatach, to taka podstawa, ponieważ tutaj grają starsi ludzie i, i tutaj nie, nie życzę sobie jakichś takich obrażania, tak? Tak to się mówi, jak w innych grach. Także na dzisiaj to koniec. Pozdrawiam, joungVeteran.